Witam kochani na moim kanale. Dzisiaj będzie retro odcinek. Zakupiłem dwa pecety z procesorami z rodziny Haswell. Dlaczego to kupiłem? Za ile to kupiłem? Dowiecie się właśnie dzisiaj, a więc serdecznie zapraszam na materiał. A więc zacznijmy od początku. Wpadłem na świetny pomysł zbudowania retro peceta, ale nie chciałem się cofać bardziej niż czwarta generacja procesorów Intela, a więc wleciały właśnie Haswelle. Na pierwszy ogień wleciał właśnie ten komputer. Zacząłem licytację. W licytacji nie było za wiele widać. Była tylko otwarta klapa, pisało, że sprawny, brak pamięci, dysków i karty graficznej. Nie pisało też jaki procesor, ale gdy zobaczyłem płytę główną na zdjęciu, stwierdziłem, kurczę, coś dla mnie. Cztery sloty na pamięci D D R trzy. No i to wystarczyło. Dlaczego to wystarczyło? Zapytacie? Sprzątając ostatnio u mnie, wynalazłem stare kości D D R trzy, cztery giga w jednej kości, mam ich osiem, w sumie mam ich trochę więcej, ale te kości są z mojego starego komputera z Phenomem, gdzieś tam był film o nim. Phenom to już naprawdę leciwa konstrukcja. Stwierdzam, że ten powinien być dużo lepszy, a jak będzie, to się dzisiaj okaże. A więc teraz wiecie, dlaczego właśnie zależało mi na czterech slotach na pamięci. Więc wylicytowałem pierwszy za sto trzydzieści chyba siedem złotych, jak się nie mylę. I stwierdziłem, kurczę, jak tam nie będzie siedem, to będzie słabo. Patrzę, za pięć minut po tym komputerze była licytacja właśnie tego H P K. Jest to stacja robocza właśnie od H P. Model to H P ProDeskate sześćset G jeden. A więc wchodzę, czytam opis na stronie H P K. Oczywiście tutaj już było napisane, że w środku jest i siedem, tylko nie pisało jakie. Ale gdy zobaczyłem, że jest tu wypasione i siedem, oczywiście bez K, ale to wystarcza. Dokładny model to i siedem cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt. Więc dość wysoki model. Stwierdziłem, biorę to. A że tu była dość niska cena startowa, wylicytowałem go za sto chyba dwa złote, jakoś tak. Niestety za obydwa przyszło mi zapłacić pięćdziesiąt złotych przesyłki. Trochę zabiło to budżet, więc całość wyszła mi dwieście osiemdziesiąt siedem złotych. A więc zacznijmy całą zabawę. Ja już tutaj począłem pierwsze kroki, powyciągałem układy chłodzenia i pozamieniałem procesory. Teraz zapytacie, po co ty tutaj zamieniasz procesory? Mi zależy na tej jednostce, a tutaj stacja robocza.
Mam na nią trochę inny plan, ale złożymy z niej też coś fajnego. Zobaczycie właśnie dzisiaj w materiale. A więc ta i siedem wleciała już tutaj, a ta i pięć wlatuje tutaj. Zaraz dowiemy się, czy te sprzęty w ogóle są sprawne. No i całą resztę. Dołożymy tutaj szesnaście gigabajtów ramu, jakiś testowy dysk, żeby sprawdzić w ogóle wydajność tego. Zastanawiam się jeszcze nad kartą graficzną, ponieważ nie ma tutaj dodatkowego portu do zasilania karty, więc będzie to musiało być coś takiego bez zasilania, więc nie wiem, dziesięć pięćdziesiąt. Jeszcze się zastanawiam, zobaczymy. Docelowo chciałem tu włożyć G T X dziewięćset siedemdziesiąt i byłoby spoko. I pięć cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt i właśnie G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Będę docelowo coś w ten desen składał, a później porównamy w testach, jak te komputery wypadają w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jesteście gotowi? A więc zróbmy to. Komputer poskładany, a więc zobaczmy, czy to w ogóle działa. Pierwsze uruchomienie. Piękny napis H P. Ładuje się Windows i jak widać machina ruszyła. Nie pozostaje nic innego, jak przeprowadzić testy. Dzisiaj testy zaczynamy od Cinebench R piętnaście, a porównanie będzie wcześniej wspomniany A M D Phenom dwa X cztery dziewięćset pięćdziesiąt pięć. I już na samym starcie widać przewagę właśnie i piątki cztery tysiące czterysta sześćdziesiąt z wynikiem czterystu siedemdziesięciu sześciu do trzystu trzydziestu ośmiu punktów. Dalej mamy Cinebencha R dwadzieścia, tutaj również ogromna różnica, tysiąc sto osiemnaście punktów do sześćset czterdziestu czterech, oczywiście znowu dla i piątki. I również nie mogło zabraknąć Cinebench R dwadzieścia trzy, tutaj wynik podobnie jak poprzednio, prawie dwukrotność, czyli trzy tysiące sześćdziesiąt trzy punkty do tysiąc sześćset dwóch punktów, oczywiście dla i piąteczki. A w G P U Z możecie zauważyć, że karta premierę miała w dwa tysiące szesnastym roku. Wyposażona została w szynę zaledwie stu dwudziestoośmiobitową. Pamięci to G D D R pięć od Microna, tylko niestety dwa gigabajty. Przepustowość to tylko sto dwanaście gigabitów na sekundę. Tutaj niestety właśnie mamy to wąskie gardło. Sterownik najnowszy i raczej więcej ciekawostek nie ma w tej karcie, poza tym, że nie posiada dodatkowego portu zasilania. A więc przechodzimy do trzy D Marków, na początku Time Spy. I tutaj widać, że dostajemy dobry wynik, czyli tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem punktów, praktycznie standardowo, jeżeli chodzi o te podzespoły. Następnie zrobiłem Fire Strike'a I tutaj również osiągamy dość uśrednione wyniki, a wynik to pięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt cztery punkty. Następnie Unigine Heaven Benchmark cztery zero i tutaj osiągamy wynik w wysokości tysiąc sześćset sześćdziesiąt dwa punkty, a średni F P S osiągnął sześćdziesiąt sześć klatek. I oczywiście nie mogło zabraknąć testów z gier. I na początek testujemy Shadow of the Tomb Raider, nastawy najwyższe, Full H D. Tutaj już bardzo słabe wyniki i niestety ta konfiguracja daje nam dwadzieścia pięć klatek średnio. Oczywiście zrobiłem również test w najniższych ustawieniach i tutaj zyskujemy aż czterdzieści siedem klatek, a więc jest grywalnie. Przechodzimy do Far Cry'a pięć i tutaj Far Cry pięć na nastawach Ultra osiąga trzydzieści pięć klatek średnio, a schodząc na nastawy niskie dostajemy czterdzieści sześć klatek średnio. Przechodzimy dalej. Far Cry sześć, nastawy Ultra, Full H D to zaledwie dwadzieścia klatek średnio, ale za to na niskich osiągamy trzydzieści osiem klatek średnio, a jeden procent low to już trzydzieści jeden klatek. Następnie wykonałem testy Wiedźmina trzy Next Gen na nastawach Uber Full H D. Tutaj nasz sprzęt osiąga siedemnaście klatek średnio, a przechodząc na nastawy Steam Deck osiągamy czterdzieści jeden klatek, a więc w miarę grywalnie, jeżeli chodzi o Wiedźmina. Cyberpunk i tutaj również nastawy Ultra, Full H D to ledwo piętnaście klatek. Schodząc na nastawy Steam Decka osiągamy dwadzieścia pięć klatek, czyli gra jest poza zasięgiem możliwości naszego sprzętu. W Hogwarts Legacy niestety nie pogramy, gra się załącza, ale wyrzuca błąd. To samo tyczy się Stalkera dwa, tutaj również wyskakuje od razu błąd. I na sam koniec C S dwa i tutaj na nastawach niskich i Full H D średni wynik to dziewięćdziesiąt jeden klatek, a więc możemy pobiegać. A więc zapraszam do podsumowania. A więc co tu dużo mówić. Premiera procesora miała miejsce w dwa tysiące czternastym roku. Postarzał się naprawdę godnie. Cały czas zastanawiam się, co by było, gdybyśmy go połączyli z mocniejszą kartą. Ja już nawet wyposażyłem się w taką przejściówkę. Niestety tutaj ogranicznikiem jest też zasilacz. Nie mamy portów dodatkowych. Jedynie możemy zrobić takie drutowanko. Jeżeli Wy też jesteście ciekawi, piszcie w komentarzu. Włożymy tutaj na przykład G T X dziesięć sześćdziesiąt. Także sekcja komentarzy dla Was, piszcie. Poza tym do retro gierek naprawdę ciekawy sprzęcik. A już niedługo przetestujemy właśnie i siódemkę od Haswella cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt i sprawdzimy, jak ona sobie poradzi z szesnastoma gigabajtami ramu i takim na przykład G T X-em tysiąc siedemdziesiąt osiem giga. Także to już niedługo. Dzisiaj to wszystko. Dzięki, że byliście i do następnego. Cześć!